Koronawirus nie odpuszcza. Niestety trzecia fala epidemii przynosi rekordowe liczby, jeśli chodzi o ilość dziennych zakażeń oraz zgonów. Z trudną sytuacją epidemiologiczną mamy również do czynienia w powiecie gliwickim. O szczegółach mówi Arleta Mrugała, powiatowy inspektor sanitarny w Gliwicach.
Na ten moment sytuacja jest bardzo poważna. Końcówka miesiąca marca to ogromny przyrost zachorowań na całym terenie, zarówno jeżeli chodzi o miasto Zabrze, miasto Gliwice, ale i cały powiat gliwicki. No niestety w szczytowych dniach było to około sześćset zakażeń, licząc wszystkie od początku dnia do końca dnia, czyli mówię, mówię tutaj o tej liczbie zakażeń, która pojawiła się o godzinie, od godziny siódmej rano aż do godziny dwudziestej pierwszej wieczorem, zliczając je wszystkie. To jest najwyższa liczba zakażeń, która pojawiła się na naszym terenie od początku epidemii.
W szczytowym momencie na terenie nadzoru Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Gliwicach było aż trzydzieści sześć ognisk koronawirusa.
W chwili obecnej, kiedy mamy do czynienia zarówno z wariantem tym, który znamy od samego początku epidemii, ale również z wariantem brytyjskim, który rozprzestrzenia się naprawdę dużo prędzej, jest to naprawdę bardzo ważne, żebyśmy zachowali dystans, żebyśmy dezynfekowali ręce, żebyśmy mimo wszystko starali się, jak tylko długo się da, nosili, zasłaniali usta i twarz, nosili maseczki.
Na trudną sytuację epidemiologiczną wskazuje starosta gliwicki Waldemar Dąbek.
Co parę dni w powiecie gliwickim spotyka się zespół zarządzania kryzysowego. Podczas posiedzenia omawiane są, omawiana jest sytuacja bieżąca epidemiologiczna w naszym powiecie oraz organizacja punktów szczepień masowym w naszym powiecie przy współpracy, i tu podkreślam, tu przy, przy współpracy wszystkich samorządów gminnych. Ta dobra współpraca już od roku ze Sanepidem, z tymi służbami, które wymieniłem, no prowadzi do tego, że, że mamy cały czas monitoring i możemy reagować w bardzo zdecydowany sposób.
Warto wspomnieć, że na terenie powiatu gliwickiego w Pilchowicach działa szpital chorób płuc imieniem Świętego Józefa. To właśnie tutaj na oddział rehabilitacji pulmonologicznej trafiają pacjenci, którzy przeszli koronawirusa, ale choroba zostawiła mocny ślad na ich układzie oddechowym.
Zmiany covidowe w płucach przebiegają ze zwłóknieniem tkanki śródmiąższowej. No jest to o tyle, o tyle duży problem, że ta tkanka śródmiąższowa to jest ta tkanka, która przewodzi tlen z pęcherzyków płucnych do naczyń.
W momencie, kiedy przeszka-, jest przeszkoda, kiedy te włókniejące tkanki śródmiąższowe powodują przeszkodę, no to pacjent po prostu się dusi.
Dzięki zabiegom rehabilitacyjnym stosowanym w szpitalu w Pilchowicach pacjenci mają szansę, by ponownie móc oddychać pełną piersią.
Są pacjenci tacy, którzy przychodzą na rehabilitację oddechową, gdzie nie potrafią nawet parę kroków zrobić koło łóżka bez tlenu. Więc jest to bardzo mozolna droga, na początku ćwiczenia przy łóżku, na początku, na początku chodzenie chodziku po sali, następnie coraz, coraz więcej, coraz dłuższe dystanse, intensywniejsze ćwiczenia, gimnastyka oddechowa. I potem oczywiście dochodzą już czynności takie jak ćwiczenia wysiłkowe, czyli trening na rowerku, na bieżni, w tym celu, żeby właśnie poprawić kondycję ogólną wysiłkową pacjenta.
Jedną z pacjentek, która dochodzi do siebie na oddziale rehabilitacji pulmonologicznej, jest pani Alfreda Petryna.
Wykonywane są różnego rodzaju ćwiczenia oddechowe i ogólnorozwojowe. Także do tego jeszcze mam zabiegi prądowe, laser i, i szpital po prostu stawia mnie na nogi. Dzięki temu szybko wracam do, do zdrowia.
Rehabilitacja po przebytym koronawirusie to temat, o którym mówi się od niedawna, a potrzeby w tym zakresie są ogromne.
Do tej pory tak naprawdę nie było oddziału innego poza, w całym województwie śląskim, poza naszym oddziałem. W tej chwili rusza jakiś program ministerialny, w piątek to było ogłoszone, że rusza rehabilitacja w szerszym zakresie. No mam nadzieję, że będzie faktycznie to spowoduje, że pacjenci będą mieli szerszy dostęp do tej rehabilitacji, bo praktycznie każdy pacjent jej wymaga po przebytym COVID dziewiętnaście, nawet taki, który przeszedł lekko, który nawet nie był w szpitalu, ale zmiany w płucach jednak następują i każdy wymaga tej rehabilitacji.
A na oddziale rehabilitacji pulmonologicznej Szpitala Chorób Płuc imieniem Świętego Józefa w Pilchowicach jednocześnie może przebywać dwudziestu pięciu pacjentów.